Cześć moi kochani, witajcie na kolejnym wideowlogu Skrzyniem. Myślałem, że dzisiaj weźmiecie udział w kolejnym eksperymencie, jeśli chodzi o moje twory montażysty i wideomaniaka, ale się nie udało i tutaj prośba do Was. Ostatnio mówiłem, że jakby ktoś chciał, mogę nagrać filmik przede wszystkim o tym, żeby ktoś z Was mógł dać świadectwo o swoich przeżyciach z Idź Pod Prąd. To jest wciąż aktualne jak najbardziej. Zgłosiła się jedna osoba, która chciała zrobić ze mną nagranie. Troszkę w innej temacie, bo oczywiście chodzi o te wszystkie aspekty prawne na zasadzie, że ktoś tam wykorzystał, można powiedzieć bezprawnie, mój i pastora Andrzeja Cylikasa wizerunek do swoich niecnych planów, czyli do szerzenia nienawiści wobec Idź Pod Prąd. Więc na pewno będziemy tworzyć. Gość pozostanie jeszcze w tajemnicy. Nie wiem, czy już w styczniu uda mi się to stworzyć. Dlaczego nie wiem? Chciałem zaeksperymentować i przetestować właśnie program do takich wideo rozmów. Niestety w przypadku użycia takiego programu mój system do nagrywania, gdzie korzystam z OBS Studio, niestety nie jest w stanie tego nagrać, ponieważ głos jest dobrze słyszalny, ale obraz jest po prostu w spowolnionym tempie. Zastanawiam się, czy może jakiś obraz inny dać. Oczywiście pewnie ta osoba jeszcze nie wiem, bo nie gadałem, jakby sobie nie życzyła pokazać twarzy, bo zawsze przy godności można używać jakiegoś nika, no to oczywiście można wyświetlić jakiś obrazek. Natomiast no chciałem, że tak powiem, być widoczny na kamerze. Też chciałem zastosować efekty wizualne, żeby tło z tyłu <clears throat> przykryć. Wiem, że tak niektórzy robią. Nie, żebym miał coś do ukrycia, ale po prostu myślałem, że to będzie fajnie, bo miałem fajny pomysł na tło. Niestety nie dojdzie do niego, ponieważ wówczas mój obraz jest spowolniony i to mniej więcej wygląda tak.
Mniej więcej Wam pokazałem w spowolnionym tempie, jak ja mówię i przynajmniej jaki jest obraz, a oczywiście głos leci dalej, więc jak widać, no, mój laptop no, też nie służy do tego, nie oszukujmy się. Ja go brałem bardziej do takich spraw online, więc nie dziwię się, że nie jest w stanie procesor, czy co tam za to odpowiada w tym podzespole, nadążyć z nagraniem tego obrazu. Użyłem programu Google Meet, ponieważ do wideo rozmów ja go często używam i on jest bardzo, bardzo w tym momencie przydatny. Skype już, że tak powiem, to jest era dinozaurów, a Zoomy i te Teamsy, programy płatne, więc też z nich nie chcę korzystać, ale jak mi Google Meet tego nie łapie, przynajmniej jak włączę nagrywanie, no to nie sądzę, żeby się dało z innego programu nagrać. No niestety do takich rzeczy trzeba mieć dobry sprzęt. Ja nie mam, nie będę oczywiście kombinował, ale tu jest wasza prośba do Was. Jeżeli ktoś z Was zna rozwiązanie, które mógłbym przetestować, żeby na przykład z kimś zrobić jakieś nagranie, kto wie, czy nawet nie z Tobą, nie zmuszę Cię, ale możesz się zawsze odezwać. Albo nawet, żebyśmy w dwójkę, chociaż zawsze mogę też porozmawiać z Martiną i się z nią skontaktować i eksperymentalnie nagrać i niekoniecznie ten materiał publikować i zobaczyć, jakby to wyszło, przynajmniej sam z sobą. No, obraz był fatalny. Ale może faktycznie skupimy się tylko i wyłącznie na głosie i myślę, że w tym momencie będzie to najbardziej jedyne rozwiązanie, które mogę sprostać w stosunku do sprzętu, jaki posiadam, ale jeżeli ktoś z Was zna się na tych rzeczach i potrafi mi tutaj coś rozsądnego doradzić, to czekam na jakąkolwiek informację zwrotną i co najmniej jedno nagranie myślę, że będzie i raczej na chwilę obecną bez obrazu. No, też nie wiem, czy mój rozmówca by sobie życzył, żeby pokazać jego twarz, a jak najbardziej anonimowo się tam będzie, jak ktoś będzie chciał widzieć jako ksywka na zasadzie Andrych 87, jak na przykład do mojego nazwiska, skrót 87, rok urodzenia, no to przecież mogę zawsze powiedzieć, rozmawiamy z użytkownikiem Andrych 87, tak, czy gościem specjalnym i bla, bla, bla i tak dalej, i tak dalej, więc spokojnie, pełna anonimowość jest gwarantowana.
Rozważałem dwie opcje, albo to nagrać i udostępnić, albo zrobić po prostu live'a na żywo, gdyby ktoś się z Was obawiał, że ocenzuruję, choć nie mam takich zwyczajów. Natomiast obawiam się, że jeżeli teraz nie mogę czegoś nagrać, to ten live na żywo też by nie poszedł zbyt optymistycznie. Ale może przetestuję kiedyś taką opcję i zrobimy sobie może jakiegoś live'a, chociaż na 15 minut i tak dalej, tylko jeszcze nauczę się, jak to robić. <laughs> Wiem, że można, bo są odpowiednie poradniki, natomiast tego nie zrobiłem. A taka przyjemność może byłaby fajna. Spróbujemy to najpierw tylko z YouTube'em, może potem z drugiego i spróbuję YouTube i jeszcze do tego Facebooka podłączyć. Zobaczymy, na ile, że tak powiem, kanałów uda mi się to zamieścić. To tyle wstępem ogłoszeń. Ponieważ co prawda nie mam jakiegoś wielkiego pomysłu na dzisiejszą wideowlog, ale chciałem się z Wami jedną rzeczą podzielić. <clears throat> Zbliża się okres świąteczny i ja akurat nie jestem świąteczny już od wielu, wielu, wielu lat. Chciałem Wam zwrócić uwagę przede wszystkim, co my symbolicznie czcimy podczas tych świąt, jak to się nazywa, bożonarodzeniowych. Nie będę Wam prawił wywodu na temat, że to jest symboliczne, ponieważ jest wiele dowodów, że Jezus na świat wcale nie przyszedł w grudniu, nawet jeśli chodzi o tamtejszy klimat. Ponieważ na ten temat w internecie pewnie jest mnóstwo opracowań, więc jak ktoś z Was jeszcze tego nie wie, a jest dociekliwy, to niech sobie wygoogla i sobie poczyta te informacje, że po prostu to było święto tak naprawdę chyba tam w 354 roku wprowadzone, ale mogę się z datą mylić, ale raczej 300 rok, po to, żeby zlikwidować kult Boga Słońca. On się bodajże nazywał Mitra, ale tutaj też imię mogłem przekręcić, więc proszę tego, bo mnie to mało co interesuje, ale po prostu wiem genezę powstania tych świąt, więc po prostu było to po to, żeby pogaństwo niby na tym nie straciło, ale przede wszystkim przeszli na jedyną słuszną religię, gdzie to miało oczywiście podtekst polityczny, a nie religijny, odnośnie tego, że wcale cesarz rzymski nie zalegalizował chrześcijaństwo, tworząc tak zwany Kościół rzymskokatolicki, tylko on po prostu założył Kościół rzymskokatolicki i nie miał on nic wspólnego z kościołami, którzy tworzyli pierwsze apostołowie, czyli którzy kontynuowali dzieło Jezusa Chrystusa. Niestety, jak troszeczkę historii tam znacie, po prostu ten kościół zaczął niszczyć kościoły apostolskie. Smutne, ale to są fakty historyczne. Chcecie z nimi dyskutować, to jest wasz problem. Ja nie mam ochoty, ale też nie będę dzisiaj wywodu na ten temat prawić. Chciałem wam zwrócić uwagę na coś innego. Nawet są już na ten temat memy, że tam sprzątamy, nie wiadomo co, już się żartuje, że na świat przychodzi przecież Jezus, a nie sanepid i tak dalej, i tak dalej, a potem tylko nażremy się jak świntury i takie bebechy będą, no takie, nie wiem, fajnie, no tego karpika zjeść. No ja lubię ryby, no karpia też bym chętnie zeżarł, więc na pewno, o, makówka i inne rzeczy, uszka i te inne, no na pewno będą wyjątkowe tak zwane potrawy wigilijne. Ale czy nie zaprosimy do tego, nie zapominamy zaprosić solenizanta? Jakby nie patrzeć, Boże Narodzenie to jest świętowanie czyichś urodzin. Symbolicznie, ale zawsze, zawsze coś. Chciałbym, żebyście raczej się troszeczkę w tym okresie pobudzili do refleksji, aniżeli już takie typowy marketing, czy takie kapitalistyczne do tego podejście, bo oczywiście w marketach tyle ludzi, te firmy robią na tym niezłą kasiorę, prezenty i inne rzeczy i tak dalej. Czy o to wszystko w tym wszystkim chodzi? Pomyślcie, jakie to dla was miało znaczenie tak naprawdę, że przyszedł Zbawiciel. Co On dla nas zrobił? Czy przychodziłby, gdyby to miało nie mieć dla nas jakiegokolwiek znaczenia? Zadajcie sobie takie troszeczkę refleksyjne pytania, zanim może powiedzmy siądziecie nawet do tej kolacji wigilijnej, może nawet po obejrzeniu tego vloga. Przypuszczalnie większość z Was pewnie jest już tego świadoma, więc nie muszę tłumaczyć, ale zdaję sobie sprawę, że może nie wszyscy się w tym wszystkim zorientowali, że przyszedł po to, żeby tak naprawdę oczyścić nas z grzechów, jakie wszyscy mamy, ponieważ jesteśmy niedoskonałymi ludźmi, żebyśmy dzięki łasce mogli dostąpić zbawienia i nie szli na sąd, bo kto we mnie uwierzy, ten będzie miał życie wieczne. Skąd to znacie? Z Biblii. <clears throat> A jak nie znacie, no to pora poznać.
W związku z powyższym zróbcie sobie przed świętami taką refleksję. Nawet jeżeli macie rodzinę katolików, może czas na 5 minut stanąć przed tą kolacją i takie od niechcenia wygłosić przemyślenia. Już tam nie chrzanić o historii, bo bądźmy sobie szczerzy, w większości i tak to guzik obchodzi. Tylko tak samo od siebie powiedzieć. Słuchajcie, tak naprawdę świętujemy przyjście Zbawiciela. Dzięki temu i etc., etc. Możesz wziąć Biblię, wybrane fragmenty, odczytać. Jak ktoś to będzie miał w tyłku, to nie przemówisz. Ale może do niektórych dojdzie coś, przypomną sobie, kto jest solenizantem i będzie to zawsze, jak to się mówi, w tyle głowy piszczeć między uszami. I kto wie, jak Pan Bóg zawoła, to ta osoba do niego przyjdzie. Wspomniałem, że ja nie jestem świąteczny już od bardzo, bardzo dawna. Zresztą Martina to samo. To chodzi o to nasze stosunki z rodziną. Można powiedzieć, że obydwoje mamy bardzo złe doświadczenia, tylko że ja z ojcem, ona z matką, a z drugim rodzicem jest zupełnie inaczej. Ja już bardzo dawno przestałem to świętować, nie może nie ze względu na podejście kapitalistyczne, bo wtedy jeszcze miałem w nosie, ale zacząłem pewnego dnia jeszcze przed nawróceniem, przyznaję się, zastanowić, jak to jest, że ludzie cały rok potrafią sobie skakać do gardła, a jeden dzień w roku, dosłownie jeden dzień w roku, zasiąść do stołu, nażreć się jak świnie i może jeszcze się upić. Zastanawiam się, jak to jest możliwe. I wiecie co, jest to możliwe. Życie mi pokazało, że jest to możliwe, co nie znaczy, że jest to właściwe. I to sprawiło, że we mnie się obudził taki duch mojego buntownika, że tak nie powinno być. Że ja się nie zgadzam na to, żeby raz w rodzinie ktoś sobie przypomniał, raz w roku, że ja na tym świecie istnieję. Żebyśmy przez tyle czasu się ze sobą nawzajem słownie żarli, różne epitety leciały w jedną i w drugą stronę.
A potem mogli sobie zasiąść do stołu tak zwanym wigilijnym. Jeszcze raz to powiem, nażreć się jak świnie. Nie powiem, że niedobre, bo ja lubię Wigilię z tego względu, że jest dużo fajnych potraw, które no lubię. No. W tym roku może być troszkę gorzej, no bo jedyna osoba, która umie w domu gotować, no to jest w Niemczech. No to <laughs> ja i kuchnia to my się za bardzo nie lubimy. No ja przeżyję swoją kuchnię, ale gdybym was poczęstował, to wolę nie pomyśleć, co by było. Obstrukcja gwarantowana. Byłoby tam po prostu obradowanie w toalecie w partii WC. No, a jest szansa, że przeżylibyście to. Więc wtedy powiedziałem sobie dość i można powiedzieć, że praktycznie przestałem już kultywować tą tradycję świąt. Raczej dążyłem do zjednoczenia rodziny na cały rok, czego nie za bardzo udało mi się to osiągnąć. Natomiast jakieś tam efekty osiągnąłem. No na pewno nie jest to, co sobie postawiłem za cel, ale lepsze jest już to niż nic. Dlatego od dawien dawna mam spostrzeżenie na te święta zupełnie inaczej. Kiedyś nie myślałem refleksyjnie, potem jak zacząłem ten proces nawracania się, już do mnie zaczęły na ten temat docierać refleksje. I myślę, że dzisiaj to jest taki okres typowo refleksyjny. Boże Narodzenie i święta wielkanocne powinny nam troszeczkę dać do myślenia, jakie to ma dla nas znaczenie. Ile my dzięki temu żeśmy tak naprawdę zyskali, zostaliśmy uwolnieni tak naprawdę z niewoli śmierci. Oczywiście na tym ziemskim padole, kiedy każdy z nas osiągnie starość, to po prostu jego procesy fizjologiczne ustaną, czyli przyjdzie tak zwana biologiczna śmierć. Ale Biblia mówi, że nas druga śmierć nie dosięgnie. I że kto umrze w Jezusie, tak naprawdę będzie żył wiecznie z Nim. I tak naprawdę unikniemy sądu. Bez względu na to, czy zostaniemy pochwyceni, czy zmartwychwstamy, żeby nas pochwycić i z pozostałymi pójdziemy na wesele baranka.
Więc polecam zastanowić się, ile dzięki temu zyskaliśmy. Nie mieć takie też negatywny stosunek do tego, z racji tego, że to niby symbolicznie i tam można doszukiwać różnych, różnych spraw niezwiązanych tak naprawdę z teologią i podstawami do tego świętowania. Ale może to też jest jednak okazja rodzinie coś wygłosić i kto wie, coś w głowie zostanie. Więc chciałem Was zaprosić do takich refleksji. Myślałem, że już to zrobię z pięknymi wizualizacjami, efektami wizualizacyjnymi. Nie udało się, ale <clears throat> metodą prób i błędów będę coraz bardziej opanowywał tą ciężką technologię i myślę, że w końcu uda mi się w pełni zapanować nad tym wszystkim. W związku z powyższym życzę Wam refleksyjnych świąt Bożego Narodzenia. I jeżeli nie wiesz, o czym ja mówiłem, zapraszam do lektury Słowa Bożego, bo tam się dowiesz, jak ze śmierci przejść do życia i jak uniknąć sądu. Pozdrawiam czołej Wielkiej Polsce refleksyjnych świąt. Cześć.